Witam na kanale Magia Kosmosu, gdzie zgłębiamy tajemnice astrologii i duchowości, ale dzisiejszy odcinek będzie w stu procentach poświęcony wydarzeniu astrologicznemu, czyli Nowiu Księżyca w znaku Skorpiona, który ma miejsce dwudziestego listopada o godzinie siódmej czterdzieści osiem dla Warszawy. Przyjrzyjmy się zatem, jak wygląda horoskop tego nowiu, dla kogo ten nów będzie najbardziej istotny, jak go będziemy odbierać, bo już go czujemy tak naprawdę. Jesteśmy już dwa dni przed nowiem, ja nagrywam to dwa dni przed nowiem i ja już to bardzo, bardzo mocno odczuwam, zatem pewnie Wy też. I co on nam przyniesie, co możemy uzdrowić dzięki temu nowiu, jakie intencje zasiać. To zaczynamy od interpretacji, jak wygląda horoskop tego nowiu. Słońce i Księżyc, tu mamy Słońce, Księżyc, a także Merkury są w tym samym stopniu, dwudziesty ósmy stopień Skorpiona. Czyli nów zachodzi na końcu znaku, nie na początku, nie mamy przed sobą całego miesiąca w znaku Skorpiona, tylko za dwa dni Słońce opuści znak Skorpiona, a Księżyc już tego samego dnia, bo po godzinie jedenastej, czyli jeszcze przed południem, wejdzie do znaku Strzelca i zmieni się energetycznie emocjonalność nasza. Nów jest bardzo silnie odczuwany już na trzy dni przed. W znaku Skorpiona, znaku wielkiej głębi emocjonalnej, wielkiego mm, oczyszczenia i uzdrowienia, bo to jest przecież znak związany z transformacją. Włada tym znakiem Pluton, władca podziemi, który czasami zmusza nas do tego, żebyśmy zajrzeli do swojej piwnicy, <laughs> w cudzysłowie piwnicy, bo tu chodzi o tą naszą piwnicę, która jest gdzieś tam w naszej głowie czy w naszej podświadomości, i wydobyli to, co jest ukryte, a co tak naprawdę nam w życiu przeszkadza. To mogą być nasze lęki, nasze jakieś traumy, nasze różnego rodzaju niepowodzenia czy różnego rodzaju przekonania o nas samych, o świecie, o ludziach, o związkach, o pracy, o pieniądzach, tak naprawdę o wszystkim. Coś, co nas blokuje, co nie pozwala nam rozwinąć skrzydeł. To jest nów uwalniający. Nów jest zawsze końcem jednego cyklu i początkiem drugiego cyklu i podczas nowiu zwykle zasiewamy nowe intencje, marzymy, planujemy, co chcemy w życiu osiągnąć, co chcemy zrealizować. I oczywiście to też jest taki nów po to, żeby zasiać nowe intencje, ale również, albo nawet powiedziałabym, że przede wszystkim najpierw uwolnić wszelkie blokady, które nam nie pozwalają polecieć wysoko. A ten nów, jak Wam za chwilę pokażę, jest po to, żebyśmy właśnie polecieli, żeby latawiec, który tutaj nam się tworzy, z, z planet, taki, taka konfiguracja bardzo, bardzo sprzyjająca, żeby pozwoliła nam po prostu wznieść się ponad nasze wszelkie ograniczenia. Nów odbywa się, zachodzi w, w dwunastym domu horoskopu, czyli domu, który jest władany przez Neptuna. A Neptun to planeta marzeń, to planeta związana z duchowością, to planeta, dzięki której możemy wejść w głębokie stany medytacyjne podczas tego nowiu i gdzieś sobie coś przetransformować albo coś wymarzyć pięknego. Na dodatek ten nów ustawia się, oj, chyba inaczej to zrobię, bo tutaj mi ta kreseczka nie wychodzi, o tak zrobimy. Ten nów ustawia się w trygonie do tego Neptuna, nie tylko do Neptuna, bo tu jest również Saturn, ustawia się również sprzyjająco w trygonie, o, w ten sposób do Jowisza. Pięknie, prawda? Jowisz, wielki benefik zodiaku, który przynosi szczęście, który pozwala nam zamarzyć podczas tego nowiu o rzeczach, które są no, duże. To, to, to nie są małe rzeczy, to są ogromne rzeczy, ale także to on, bo on z ósmego domu robi ten, ten trygon, a ósmy dom związany jest również z transformacją, jest domem plutonicznym, zarządza nim również Skorpion. Zatem tutaj jakby ta, ta, ten temat transformacji bardzo mocno cały czas istnieje, pomimo to, że to jest Jowisz, benefik i taka planeta dobroczynna i przynosząca nam różnego rodzaju okazje i różnego rodzaju, otwiera przed nami jakieś nowe drzwi, to, to w tym ósmym domu podkreśla to, żeby zadbać o to, żeby prze, przetransformować wszelkie nasze blokady. I co tutaj jest jeszcze bardzo, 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 bardzo istotne, to to, że mamy jeszcze planetę Urana, która jest w opozycji do tego nowiu. Uran w opozycji do nowiu może nam przynieść nieoczekiwane przemyślenia, jakieś nagłe olśnienia. Możemy coś wreszcie zrozumieć, coś się może ujawnić, coś z tej piwnicy, która, którą gdzieś tam na dole trzymamy w sobie, może wyjść, wyskoczyć z tej szuflady, która, która się właśnie otwiera podczas tego nowiu. Więc to też jest bardzo, bardzo dobre i fajne, że ten Uran przyniesie nam coś odkrywczego.
Czy to poprzez właśnie nasze wglądy, czy to poprzez jakieś zdarzenia, które będą miały miejsce w okolicach tego nowiu. Neptun jest, Neptun i Saturn tworzy jednocześnie sekstyl do tego Urana, a Jowisz również tworzy sekstyl. I teraz popatrzcie, co tu się dzieje na niebie. No mamy piękną konfigurację, która w astrologii nazywa się latawcem. Tu jeszcze jedną linię powinnam namalować od Jowisza do Saturna i Neptuna, bowiem tu jest trygon. I teraz mamy przepiękny latawiec. Latawiec to, to jest coś, co unosi nas w powietrze, tak? To jest taka konfiguracja, że tutaj ten Uran daje nam błysk, nagłe jakieś, nagłą jakąś intuicję, nagłe jakieś przemyślenia, nagłą inspirację. My uwalniamy się od tego, co nas blokuje i po prostu dostajemy wiatr w żagle. Wspierająco działa Jowisz, który otwiera przed nami nowe jakieś okoliczności, nowe drzwi. Neptun pozwala nam marzyć i nie bać się tych, tych, tych marzeń, a Saturn stabilizuje, czyli jeszcze to wszystko utrwala, tworzy strukturę, żebyśmy nie odlecieli jakoś w nieznanym kierunku, tylko żeby ten kierunek został zachowany, żebyśmy dolecieli tam, gdzie chcemy dolecieć. Czyli, kochani, no przepiękny nów, uwalniający, oczyszczający, który wielu osobom może po prostu pięknie no, pozwolić na to, żeby odkryć, odkryć swoje mocne strony, a, a uwolnić te, które, które nas po prostu blokują. I teraz dla kogo ten nów będzie najistotniejszy? Ja sobie pousuwam te wszystkie kreski, żeby tutaj już nam tak nie przeszkadzały i nie biły w oczy. Dla jakich znaków, dla kogo ten nów będzie taki bardzo, bardzo znaczący? No oczywiście number one, absolutnie na pierwszym miejscu, największym benefikiem tego nowiu będą skorpiony, które, w którym ten nów się odbywa. Zatem to jest, to jest pierwszy taki, taki znak, który tutaj jest bardzo istotny i, i im bliżej tego nowiu ktoś ma swoje słońce, czy też księżyc, czy na przykład ascendent, tym mocniej odczuje działanie tego nowiu. Drugim takim znakiem są byki. Jest znak byka, czy, czy osoby spod znaku byka, czy też osoby z ascendentem w byku, czy osoby, które mają księżyc w byku. I tak jak wcześniej powiedziałam, w tym przypadku również, zwłaszcza ta ostatnia dekada znaku byka. Ale to nie wszystko, to są te dwa pierwsze, ale potem mamy po kwadraturze znak lwa i znak wodnika i tak jak poprzednio, ostatnia dekada najmocniej odczuwa No i potem mamy znaki, które są w trygonie do, do Skorpiona, czyli znak raka i znak ryb. To są te najbardziej, ale i, i koziorożce, które są w sekstylu, i panny, które są w sekstylu. To są te znaki, które, które tutaj są mocno zaznaczone i pod, i pod wpływem tego, tego skorpioniastego nowiu będą i będą mocno odczuwać. Najmniej można powiedzieć, że, to, że odczują to znaki, które są tak naprawdę obok w, w zodiaku, czyli waga, bliźnięta i, i strzelec. Ale to nie znaczy, że, nie, że, że to dla Was nie jest znaczący nów. Ten nów jest znaczący dla każdego, dla wszystkich nas, bowiem on jest na tyle głęboki, że każdy z niego może zrobić jakiś dobry użytek i skorzystać z tego latawca, który pojawia się na niebie. Życzę Wam wszystkim, żeby ten nów był naprawdę mocno, mocno oczyszczający i inspirujący, żeby latawiec zadziałał jak najpiękniej i żeby poleciał jak najwyżej. Ja dziękuję za uwagę i zapraszam do obserwacji profilu, a także do oglądania kolejnych odcinków. Do zobaczenia wkrótce.